Wróciliśmy już z majówki. Mamy poniedziałek, 6 rano. Idziemy z Mańkiem sobie na spokojny spacer. Jest piękny wschód słońca, chociaż temperatura to tylko odczuwalne 2 stopnie Celsjusza. Więc jeżeli ktoś wysadził wcześniej pomidory do gruntu, to mógł je łatwo stracić. I co? I wilga się pojawiła u nas na dzielnicy. Wilga i świerszczak. Świerszczak to jest taki mały ptak, który sobie żyje w trzcinach i wydaje takie trrrr. Można go usłyszeć, ale najbardziej cieszymy się oczywiście na wilgę, bo to jest najpiękniejszy śpiewak. No pięknie, tydzień nas nie było, a tyle się pozmieniało. Drzewa zakwitły na biało z naszego balkonu. Pokażę Wam zresztą. Cudny dzień. Zobaczcie, jak się nam zazieleniło przez ten tydzień, kiedy nas nie było. Przepiękny to jest maj. A plan na dzisiaj to trochę TLC, czyli jadę sobie na brwi na hennę, na masaż, bo w kamperze mamy takie trochę mniejsze łóżko i z Mańkiem się tam troszkę <laughs> ledwo mieścimy, więc zawsze potem się czuję trochę połamana. Może skoczę do kwiatonu, bo w sumie system podlewania się sprawdził, ale umarły mi 3 bratki, więc muszę zmienić bratki, może na pelargonię. Zobaczymy, co tam jest, także taka wizyta w centrum ogrodniczym. No i oczywiście zgranie zdjęć ptaków i skatalogowanie ich, identyfikacja. Bardzo jestem ciekawa, czy na zdjęciu mam świergotka rdzewogardłego, czy nie. Także taki dzień. No jeszcze oczywiście pranie, sprzątanie. Tradycyjne rzeczy, które trzeba zrobić po każdym przyjeździe do domu. No idę, idę. Tu polecałam Wam już wiele razy apkę Merlin i możecie zobaczyć, jakie ptaki znalazło. Ja mam ustawione nazwy po angielsku i żeby uczyć się po prostu angielskich nazw, to mi pomaga się zmotywować. Więc mamy słowika, sierpówkę, wróbla, bażanta, pierwiosnka, świerszczaka, bogatkę, kosa, plaszkę, raniuszka i kapturka. I to wszystko w niedalekiej odległości od domu. Możecie sobie wyjść na własne podwórko i też puścić po prostu tą aplikację i zobaczyć, jakie macie ptaki na podwórku, w ogródku u siebie. Bardzo fajna aplikacja. Podjechałam właśnie pod salon masażu, idę dzisiaj sprawdzić nowe miejsce. Zazwyczaj chodziłam do Jasumi, jak jeszcze mieszkałam w centrum, to do tego Jasumi koło Wrocławii. A teraz chodzę do Siechnic, ale nie mieli terminu, bo też zapisywałam się na ostatnią chwilę, więc wybrałam studio Just Flow.
To jest takie studio, które ma też zajęcia jogi, zdrowego kręgosłupa, pilatesu i oprócz tego mają fizjoterapię i masaże i właśnie idę sobie wypróbować to nowe miejsce. Jest niedaleko od naszego mieszkania, więc sobie tutaj autem szybko podjechałam. No i generalnie do Siechnic, do Yasumi też jeżdżę przez to, że można łatwo zaparkować i jest to nawet szybciej niż jeżeli bym jechała autem do centrum miasta. No więc i tak muszę w sumie później podjechać do tego Yasumi, bo tam z kolei mam brwi, więc trochę jeżdżenia dzisiaj. Przed samym wyjazdem jeszcze okazało się, że zniknął nam internet od Moiko i zdarzyło się to już chyba z trzeci czy czwarty raz, jak tutaj mieszkamy, więc można powiedzieć, że dosyć często. Jak zwykle musieliśmy zresetować router, odłączyć i włączyć światłowód i nie pomogło to. I pan musi wysłać specjalista, więc myślę, że czy nie kupić takiego starteru z New Mobile, to już nieraz nas uratowało, że za parę złotych jest to ładowanie i chyba do 500 giga internetu. Mam nadzieję, że to jeszcze w ogóle istnieje. Żeby to kupić, to trzeba mieć dowód osobisty i chyba w Żabce po prostu kupić kartę i włożyć taką fizyczną kartę do telefonu. Mój nie ma wejścia, ale Michał ma jakiś stary taki telefon. No i to będzie nam służyło za router. Ale to już nieważne. Chodźmy zobaczyć, jak wygląda ten masaż. Chyba już sobie więcej grzywki nie zrobię, bo bardzo mnie denerwuje. Nie umiem o nią dbać. Powinno się nakręcać na wałek codziennie rano i w ogóle. A to nie mój tryb życia. A masaż był bardzo relaksujący, ale chyba pozostanę jednak przy Yasumi. W Yasumi jest wszystko takie jakieś jeszcze milsze, cieplejsze i w ogóle. Tak więc no, Yasumi wygrało, podsumowując. Ale tych salonów masażu jest bardzo dużo we Wrocławiu, więc każdy znajdzie coś, co lubi. A teraz będziemy śmigać do Kwiatonu. Zobaczymy, co tam wybiorę. Nie chcę za dużo wybierać. Tylko kwiatki do doniczek, nic na działkę, ale pokażę Wam wszystko, co tam możliwe. W parkingu w Kwiatonie rozpoczął się już festiwal azalii. U mnie na działce już też pomału rozkwitają. Pelargonie po 9,50. Różne kolorki.
Wczoraj nie zdążyłam Wam już pokazać, co kupiłam. Przyjechałam do domu i okazało się, że Maniego boli brzuch, więc wszystko poszło w odstawkę i zajęłam się tym, żeby Maniek dostał odpowiednie tabletki. Później monitorowałam, czy się dobrze czuje. Na szczęście dzisiaj jest lepiej. A w kwiatunie kupiłam po prostu różnego koloru pelargonie. Naszego wyjazdu nie przeżyły bratki. Wiedziałam, że są podłączone do linii kropelkowej, która trochę za mało podlewa, więc mogłam albo przelać wszystkie kwiatki, albo ususzyć bratki, ale i tak chciałam je już zmienić, bo bratki są do pewnego etapu fajne, a później już można je zmienić na inne kwiatki, więc sobie teraz przesadzę na miejsce bratku właśnie te pelargonie. Pelargonie już zasadzone, na razie wyglądają raczej niepozornie, ale mogę Wam obiecać, że one się rozrosną. Ważne jest to, aby urywać te listki, które są już przekwitnięte. One same będą też opadać, ale tak to przyspieszymy kwitnienie. I zaraz Wam pokażę u góry jeszcze największą doniczkę. Przypomniało mi się, że obiecałam Wam też, że pokażę Wam widok z okna, jak to wszystko pięknie kwitnie. Dużo tutaj drzewek owocowych. Ciekawe, czy tu wcześniej było ogródki działkowe. I ta największa donica na tarasie na 5 pelargonii, czyli możecie uwierzyć, że to wszystko to 50 zł.
Sadzonki pomidorów bardzo dobrze przeżyły nasz wyjazd, były podłączone pod ten system automatycznego podlewania. No i teraz je pomału hartuję. Dzisiaj są wystawione na 2 godzinki i potem będziemy stopniowo zwiększać ten czas, tak żeby potem móc po zimnej zośce za tak 7-10 dni wysadzić je do gruntu. W zeszłym roku w ogóle nie hartowałam swoich sadzonek. No i skończyło się to raczej klapą. <laughs> Połowa z nich umarła, była spalona, później dobrały się do nich ślimaki i finalnie mieliśmy dużo pomidorów, ale w tym roku chcemy zrobić to jeszcze dużo lepiej i trochę już poczytaliśmy, jak to się robi. Tak więc mam wrażenie, że w ogóle one były później siane i są dużo mocniejsze niż rok temu. Mamy czwartek rano. Jak widzieliście, przygotowałam piękne śniadanie z resztek. Się zdziwiłam, bo były 2 jajka w foremce, z czego jedno okazało się, że jest już zbite, więc z Michałem zjedliśmy jedno <laughs> jajko na pół. Dobry początek dnia, a dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo Maniek ma urodziny swoje 10, także wszystkiego najlepszego. Buni jest już seniorem. Wczoraj miałam jazdę konną, był super dzień w ogóle, dawno mi się tak dobrze nie jeździło. Jeździłam na nowym koniku i świetnie się na nim galopowało bez strzemion. Ta jazda konna zajmuje mi prawie cały dzień, więc nic nie nagrywałam, montowałam dla Was też filmik. A dzisiaj mamy czwartek i 12 stopni. Zimowe temperatury się utrzymują. Mamy dużo planów na ten dzień. Jak widzicie, przygotowałam sobie na stole byliny i chcę je zawieźć na działkę. Stwierdziłam, że już więcej nie będę trzymała bylin w domu, bo jakby one przez większość czasu za dobrze nie wyglądają, dopiero odbijają na wiosnę i muszę je trzymać w tych doniczkach w domu przez całą zimę, przez całą jesień i słabo to wygląda, więc pójdę w rośliny jednoroczne, takie jak te pelargonie, które sadziliśmy sobie.
No a byliny pójdą na działkę. <laughs> Ale myślałam, że to będzie priorytetem na ten dzień. Okazuje się, że nie, bo przypomniałam sobie, że obiecałam, że napiszę artykuł o ptakach do gazety na Przedmieściu Oławskim. Więc zdzwoniłam się z Grzegorzem, który tam to wszystko nadzoruje, opiekuje się tym. Ustaliliśmy sobie, o czym ma być mniej więcej ten pierwszy artykuł. I w ogóle Grzegorz wyszedł z taką propozycją, żeby to był cykl artykułów o ptakach i w ogóle o przyrodzie. Więc jestem zaszczycona, że mogę pisać te artykuły i czuję taką drobną presję. Okazuje się, że powinnam dostarczyć do końca tygodnia już taki szkic, no w zasadzie już taką prawie że ostateczną wersję, ponieważ w poniedziałek tam Grzegorz będzie to składał, więc no czuję trochę tremy, muszę sobie przemyśleć, co ja chcę opowiedzieć, jaką historię, jak chcę pokazać tą przyrodę mieszkańcom. <laughs> Dawno też nie pisałam takich dłuższych tekstów, chyba od liceum. No, w dorosłym życiu rzadko kiedy w sumie mamy okazję, żeby takie dłuższe formy wypowiedzi budować, więc będzie to dla mnie super egzamin. No i oprócz tego chciałam z Wami jeszcze zrobić kompot z rabarbaru, bo Michał przywiózł z działki kolejną porcję rabarbaru, wstawić kiełki, no i oczywiście trochę tutaj jeszcze w domu poogarniać generalnie, więc doba jest za krótka. Chciałam też dać Wam znać, że bierzemy udział w super wydarzeniu w weekend. Tak, to się wszystko będzie działo w sobotę, a więc w sobotę jest rajd ptasiarza i generalnie to są drużyny, no, dobierają się ludzie w drużyny i jeżdżą po danym województwie i obserwują jak największą liczbę ptaków. No, ale to jest już taka wersja zaawansowana dla ludzi, którzy ogarniają. My z Michałem <laughs> jesteśmy początkujący, więc bierzemy sobie udział w setce ptasiarza i ona polega na tym, żeby z jednego punktu i średnicy 100 metrów dookoła tego punktu obserwować ptaki. I my tutaj sobie zapisaliśmy nasze mieszkania. Chyba ten zasięg będzie pokrywał nasz balkon, tutaj tereny wodonośne. Wstaniemy sobie o 5 rano i zobaczymy, ile ptaków uda się zaobserwować. A później mamy spacer z prezesem Otopu Łubieńskim Stanisławem. Mam nadzieję, że się odbędzie, bo zapowiadają deszcze i jak zwykle nadal zimno, ale no, mam nadzieję, że to się uda. Także plany na weekend są super, a dzisiaj wykorzystajmy ten słoneczny dzień jak najlepiej. Tutaj chciałam Wam pokazać solenizanta, który się zagotował na słoneczku, bo mimo tego, że jest zimno, to tutaj się super nagrzewa i Manik uwielbia się opalać. Hej Maniuś, wszystkiego najlepszego!
Po artykułu okazuje się, że te 3000 znaków to nie jest aż tak mało. Myślałam, że to po prostu szybko pójdzie, a w sumie mam 2500 znaków i taką klamrą już spięty artykuł. Nie wiem, czy będę jeszcze wciskać coś na siłę, czy nie. Muszę to jakoś przeredagować. Michał wybiera w międzyczasie nowy aparat i nowy obiektyw, bo aktualnie sobie robimy zdjęcia tym Coolpixem P1000, który jest takim jakby standardem, jeżeli chodzi o obserwowanie ptaków. Chcielibyśmy iść troszeczkę półeczkę wyżej, żeby mieć już takie ładniejsze te filmy. I też w locie zdjęcia ptaków ciężkie są do zrobienia tym Coolpixem, on bardzo wolno ostrzy. Więc w tym roku będziemy mieć taką inwestycję, żeby kupić właśnie dobry aparat i dobry obiektyw, z tym, że to już ma być na całe życie, więc musimy się, <laughs> no może nie na całe życie, ale musimy się dobrze zastanowić, żeby chociaż na parę lat starczyło. Także czeka mnie dzisiaj też zapoznawanie się z parametrami technicznymi aparatów, bo się całkowicie na tym nie znam. Ach, kiedy będzie ta antresola zrobiona? Jest tak pusto za mną. Dzisiaj na szybki wegetariański obiad zrobimy sobie leczo wegańskie z czerwoną soczewicą. Co prawda nie mam cukinii, ale po prostu pominę sobie ten krok. Bo tak jak mówię, już mamy resztki w lodówce, więc to, że mamy czerwoną paprykę, pozwoli nam zrobić sobie obiad. Dotarliśmy z Maniem na działkę i muszę Wam powiedzieć, że jestem zachwycona, przepięknie jest. No orliki pokazały się i azalie też pięknie kwitną. Musimy tutaj wszystko obejść i zobaczyć, jak się pozmieniało, jak nas nie było. No i później bierzemy taczkę, ponieważ mam takie wiklinowe płotki do zamontowania, więc nie będę ich tutaj ręcznie z auta brała, tylko jeszcze wrzucę wszystko na pakę i mam też te byliny, więc sobie na raz to przewieziemy. O, chyba nawet Michała ziemniaki <laughs> na kompostowniku już się pokazały. No dobrze, zróbmy sobie taki mały obchód ogródka.
Obchód zaczynamy od grządki, gdzie jest kwaśna gleba. Mamy tutaj wrzośce, azalie i rododendrony. Azalie no już prawie, prawie <laughs> wszystkie rozkwitły. Tutaj mamy taki jasny róż. Tutaj mamy ciemniejszą troszkę. I tutaj rododendrony, ale jeszcze nie kwitną rododendrony. Hej, Bani, zaraz dostaniesz piłeczkę. Na tej grządce jeszcze nie dziabałam, <laughs> więc możecie zobaczyć trochę zielska. Ale generalnie mamy tutaj piękne fioletowe orliki, białe tulipany. Generalnie mój zamysł był taki, żeby było wszystko we fiolecie i w różu tutaj na tych grządkach. Chciałam Wam zaprezentować trawnik, który udało mi się założyć. On nie będzie tak często koszony jak ten główny trawnik, ponieważ no Michał mi pozwolił, to jest <laughs> mój kawałek trawnika, więc to będzie tak dziko wyglądać i ja go nie chcę kosić tak często. Super, tutaj mamy odgrodzone tymi plastikowymi obrzeżami. Tutaj grząduszka ziół. Michał ustawił automatyczne podlewanie. Truskawki też sobie super radzą na nowym miejscu, bo były przesadzane w zeszłym roku chyba i są dużo większe, zdrowe, bez żadnych plam na liściach, duże kwiaty. Tak więc super. Co my tu jeszcze mamy? Czosnki i wyglądają za to wyjątkowo słabo. Czy one może tak nie kochają wody właśnie? Nie wiem, jak tu Michał tym podlewaniem zarządza. A jak moja grządka mięty? To jest mięta. Zielsko, zielsko, mięta. Widać, trochę pracy jest, ale albo jeżdżenie kamperem na ptaki, albo działka.
Tutaj chciałam Wam pokazać dla porównania, jak wygląda ten trzyletni płotek. Tak to wygląda. Generalnie tutaj spróchniał od dołu, więc nawet się nie trzymał. Jeszcze tam jest Michała system podlewania rozłożony, więc nie wiem, czy to wbijać teraz te płotki. Tak prezentują się płotki. Później jeszcze dołożę kolejne, ale na razie tutaj ta grządka musi powstać, gdzie były kiedyś maliny. Musimy kupić deski i zbudować podwyższone grządki. Więc dopóki to nie jest ukończone, to nie będę montować więcej. No całkiem ładnie to się prezentuje, jest szybkie w montażu. No właśnie, obiecywałam też, że pokażę Wam, jak wygląda trawnik po naszych zabiegach pielęgnacyjnych. Więc tutaj nasz solenizant prezentuje, jak wygląda. No, dużo lepiej niż po zimie, to trzeba Michałowi przyznać.